BeyondBelief nieraz przedstawiał historie mrożące krew w żyłach. W tym odcinku przybliżę historie związane z Auschwitz, Titanikiem, niezwykłym zwierzęciem oraz nawiedzonym przedmiotem. Wszystkie te historie są niezwykłe. Pomimo tego, że program oglądałam wiele lat temu, do tej pory mam je w pamięci. Być może niektórzy z Was pamiętają serial w formie paradokumentu o nazwie Granice wyobraźni, prawda czy fikcja. W każdym odcinku były prezentowane krótkie historie. Zadaniem widza było odgadnięcie, czy dana historia jest prawdziwa, czy nie. Jak wskazuje sam tytuł programu, historie te były z pogranicza wyobraźni. Często odnosiły się do zjawisk paranormalnych. Oczywiście czasem można było szybko odgadnąć, co jest prawdą, a co nie, jednak mógł przeszyć nas prawdziwy strach, jeżeli jedna z najstraszniejszych historii okazywała się prawdą. Jedna z najciekawszych historii została opisana już w ostatnim amerykańskim sezonie BeyondBelief. W ramach ciekawostki w Niemczech ten serial cieszył się tak dużą popularnością, że wyprodukowano tam kolejny sezon z niemiecką ekipą. Przejdźmy teraz do historii. W sezonie czwartym pojawia się wątek kobiety, która jest malarką i gromadzi obrazy na swoją wystawę. Głównie maluje portrety. Spacerując parkiem spotyka kobietę, podczas spaceru dostrzega jej niezwykły urok. Chce ją namalować. W związku z tym, że obserwuje tą staruszkę od pewnego czasu, to podchodzi do niej i pyta, czy może zrobić jej portret. Ta zgadza się, choć jest tym trochę zdziwiona. Młoda malarka maluje spotkaną staruszkę w swoim atelier. Kobiety nawiązują relacje. Bardzo dobrze się im rozmawia. W końcu zaczynają opowiadać sobie o swoim życiu. Starsza kobieta wspomina ojca i jego zwyczaje z czasów dzieciństwa. Jak się okazuje, kobieta nie miała samych dobrych wspomnień. Między innymi jako młoda kobieta była więźniarką Auschwitz. Tam straciła całą rodzinę. W obozie zamordowano jej ojca, męża oraz zginęła jej trzyletnia córka. Młoda malarka jest poruszona historią swojej rozmówczyni. Po pewnym czasie do atelier malarki przychodzi jej matka. Jest to kobieta w podeszłym wieku. Obie rozmawiają o postępach w pracach do wystawy. Matka malarki ogląda pracę i nagle jej uwagę przyciąga obraz starszej kobiety. Matka malarki twierdzi, że w tym obrazie jest coś innego. Wydaje jej się, że skądś zna tą kobietę. Szczególną uwagę przyciągają jej oczy. Namawia swoją córkę, aby skonfrontowały się ze starszą kobietą. W parku matka młodej malarki rozpoznaje w starszej kobiecie swoją matkę, którą utraciła jako mała dziewczynka. Historia okazuje się prawdą.
Oczywiście sam zbieg okoliczności, że kobiety się spotkały, jest interesujący. Jednak w sposób, w jaki to się stało, jest jeszcze ciekawszy. Jest to niesamowite, jak silny jest ludzki instynkt i jak bez rozmowy jesteśmy w stanie wyczuć drugiego człowieka. Nieprzypadkowo młoda malarka zwróciła uwagę na staruszkę w parku. Myślę, że młodą kobietą nie kierował tylko aspekt wizualny, ale też wyczuwalna energia i więź. Każdy z nas czasem zwraca uwagę na obcych ludzi. Nie chodzi mi tu o wygląd, z jakichś niewytłumaczalnych przyczyn. Czasem pamiętamy obcą osobę spotkaną na ulicy, ponieważ tak mocno wbiła się nam w pamięć. Tak samo jeżeli chodzi o kontakt i zawieranie znajomości. Instynktownie czujemy się z niektórymi lepiej, a z innymi gorzej. Kolejną historią opowiedzianą w BeyondBelief jest przypadek konia, który w serialu nazywa się Count Mystery. Jednak ta postać była wzorowana na klaczy Lady Wonder. Historia z koniem przedstawia sytuację, gdzie w pewnej małej miejscowości w USA ginie chłopiec. Dziennikarz, który informuje na bieżąco o sprawie, chce pomóc rodzinie. Jest dodatkowo zaangażowany, ponieważ w jego rodzinie jest chłopiec w takim samym wieku co zaginiony. Dziewczyna, z którą rozmawia, podpowiada mu, że można zapytać się Count Mystery o to, gdzie jest chłopiec. Dziennikarz wraz z gospodarzem rancza proszą konia, aby wskazał im miejsce pobytu chłopca. Koń za pomocą alfabetu, który jest przed nim ustawiony, dokładniej wzdłuż ogrodzenia są ustawione tabliczki z literami, wskazuje miejsce przebywania chłopca. Historia kończy się tak, że chłopiec zostaje znaleziony żywy w studzience. Według programu ta historia jest oparta na faktach. W internecie można znaleźć informacje o pierwowzorze Count Mystery, czyli Lady Wonder. Klacz żyła od 1929 roku do 1957. Zmarła na atak serca w wieku 33 lat. Od małego źrebaka była trenowana przez jedną kobietę. Ta sama trenerka, pani Fonda, uczyła Lady Wonder alfabetu oraz liczenia. W ten sposób klacz nauczyła się komunikować z ludźmi. Lady Wonder brała udział w śledztwach, także tych dotyczących zaginięć dzieci. Za każdym razem udało się znaleźć zwłoki zaginionych, co niestety nie pokrywało się z historią przedstawioną w serialu. Podczas poszukiwań jednego z dzieci Lady Wonder wcale nie wskazała precyzyjnie miejsca, gdzie znajduje się zaginione dziecko, jednak dzięki domysłom lokalnego policjanta odnaleziono dzieci. W internecie można znaleźć informację, że Lady przewidywała wygrane wyborów prezydenckich czy zawodów sportowych. Podobno tylko jeden raz nie trafiła podczas wyborów na prezydenta USA.
Osoby, które zajmowały się zjawiskami paranormalnymi, postanowiły zobaczyć na własne oczy konia oraz przetestować jego umiejętności. Okazało się, że dość duży wpływ na odpowiedzi miała pani Fonda. Jednak nie na wszystkie. Lady potrafiła odpowiedzieć na pewne pytania bez pomocy właścicielki, co czyni ją niezwykłym koniem. Kolejna historia jest dla miłośników kina. Dotyczy ona filmu Titanic oraz przede wszystkim samego Titanica. Czy można napisać książkę, która okaże się prorocza? W 1898 roku niejaki Morgan Robertson napisał nowelę, której ostateczny tytuł brzmiał The Wreck of the Titan. W książce została opisana historia statku, który jest największy, najszybszy i niezatapialny. Kiedy słyszymy te określenia, na myśl przychodzi nam Titanic. Co ciekawe, w noweli Titan podróżuje po Atlantyku, po czym tonie po zderzeniu z górą lodową. W noweli statek zatonął w kwietniu, tak samo jak Titanic. Sama opowieść została napisana przed budową i projektem Titanica. Po zatonięciu statku niektórzy twierdzili, że Robertson potrafi przewidywać przyszłość. Sam pisarz temu stanowczo zaprzeczał. Co za ciekawy zwrot okoliczności. Ostatnia historia to ta, która mnie najbardziej przeraziła i utkwiła w pamięci. Nazywała się The Hooded Chairs. Beyond Belief widzimy historię aroganckiego kolekcjonera dzieł sztuki, który dokonuje zakupu starego krzesła lub tronu. Kobieta, która zajmuje się sprzedażą, ostrzega właściciela, żeby nie siadał na tym krześle. Jednak ten to robi. Później na krześle siada sprzątaczka oraz kolega kolekcjonera. Wszyscy umierają. Przed śmiercią kolekcjoner dowiaduje się, że właścicielem krzesła był sam Napoleon, który został namalowany właśnie na tym krześle przed śmiercią. W BeyondBelief dowiadujemy się, że historia była inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Krzesło to nic innego jak Busby Stop Chairs, czyli przeklęte dębowe krzesło, na które została rzucona klątwa przez jego właściciela Thomasa Busby'ego. Thomas przeklnął krzesło przed swoją śmiercią. Sam został skazany za zabicie teścia. Pokłócili się w sprawie interesów. Później samo krzesło było używane w pobliskim pubie. Podobno każdy, kto na nim usiadł, umierał, między innymi żołnierze podczas II wojny światowej. Przypadki były tak notoryczne, że krzesło zostało oddane do muzeum i powieszone pod sufitem, aby nikt nie musiał go ściągać podczas konserwacji. Krzesło znajduje się w Thirsk Museum w Yorkshire. BeyondBelief przedstawiło wiele historii opisanych na podstawie faktów. Te najbardziej utkwiły mi w pamięci. Kilka lat temu ten program był transmitowany na Polsacie. Może kiedyś doczekamy się polskiej wersji.